Jam jest Berderstan Rollof Vah Breden, magister zakonu obrońców ksiąg. I z polecenia naszego mistrza, Bernarda Gotrika Vaherase, przydzielono mi misję spisania ku przestrodze potomnych wiedzy o tym, który żelazną ręką zjednoczył plemiona wschodu. Ten, który zalał wielką część kontynentu falą ognia i krwi. Samozwańczy Bóg, którego samo imię wywołuje wstręt i gorycz na twarzach cywilizowanej i światłej części Telnuar. Ten ktoś to Yud'dham. Niewiele przekazów traktuje o jego istnieniu. Większość z tego, co udało się z pomocą wielu ustalić, nie jest niczym więcej niźli zbieraniną plotek i wariackiego bredzenia wieszczów. Mówi się, że ten straszliwy osobnik zrodził się w plemieniu zamieszkującym północne obrzeża centralnej części krainy, zwanej Dzikimi Stepami. Było to plemię orczych hodowców i myśliwych, żyjących podobnie jak nasi dziadowie wiele setek lat temu. Zrodzony w tym świecie potwór już od najmłodszych lat zdradzał mroczne powołanie, odrzucając ojcowską profesję hodowcy na rzecz sztuki polowania. Mając około dwudziestu lat, wraz z innymi członkami swego plemienia udał się na łowy, na straszliwą bestię nękającą okolice swojego plemienia, aby wsławić się tym czynem jako największy łowca, jakiego nosiła ta ziemia. Jednak to zdarzenie zakończyło się zgoła inaczej. Ów stwór, zanim padł naszpikowany strzałami i włóczniami, pochłonął życie jedenastu myśliwych. Reszta, która ledwie żyła, zaczęła wykłócać się o to, kogo zasługi były największe w tej chaotycznej walce. W tym momencie Yud'dham, wykorzystując rany swoich towarzyszy, zaatakował ich i zabił, aby całą chwałę za tę zdobycz zgarnąć tylko dla siebie. Gdy powrócił do wioski sam, we krwi swoich współplemieńców, starszyzna kazała go pojmać i osądzić. Skazano go na banicję. Od tej pory żył on z polowań i rabunków na mniejszych koczowniczych grupach, samotnie przemierzając wyżyny, góry i liczne jaskinie Dzikiej Północy. W jednej z nich, głęboko w trzewiach ziemi, odnalazł wielką moc. Było to coś przypominającego krew, ale w metalicznej formie. Musiał to być jakiś mroczny artefakt zesłany przez demony ku zgubie ras rozumnych.
Bezbożne okropieństwo wzywało go do siebie i ukazało mu wizję świata w płomieniach, lękającego się jego potęgi. Tak oto zrodził się, wedle słów obdarzonego mocą przepowiadania Christiana Czerniewica, plugawy pogański bożek z dzikich stepów. Jeszcze przed mrozami wrócił do swojej wioski i przy użyciu nieregularnej mrocznej bryły starł z powierzchni ziemi swe plemię. Podobnie uczynił z plemionami sąsiednimi, zostawiając za sobą jedynie popiół i krew. Nie oszczędzał ni niewiast, ni dzieci, ni starców. Wyjątek zrobił tylko na twórcy narzędzi, którego u nas nazwalibyśmy kowalem. Rozkazał mu przekuć bryłę w bardziej odpowiadający wojownikowi kształt. Rzemieślnik również został splugawiony mocą artefaktu i znany jest jako Rukhon Rogaty. Stworzył on cztery artefakty dla swojego nowego pana. Naramienniki, których paskudna moc chroniła nie tylko ramiona, pas, który osłaniał podbrzusze przed ciosami i magią, falowany miecz, który za nic ma nawet najznamienitsze zbroje, oraz hełm, będący niejako pojemnikiem, wiążącym wewnątrz ducha Yud'dhama. Z nowym arsenałem rozpoczął tworzenie swojej bandy. Zaczął od dużych plemion z okolicy, wyzywając do walki ich wodzów i każdego, kto kwestionował jego wolę. Zniszczył w nich wszystko, co szlachetne i skazał na zapomnienie ich kulturę. Aby przyspieszyć zaciąg do swojej armii, wyruszał na ziemię uznawane powszechnie przez dzikich za święte. Plugawił je i walczył z każdym, kto nie uznawał jego boskości. Stał się niepodzielnym tyranem, skazującym na śmierć setki bezbronnych, gdyż w jego armii nie było miejsca dla słabych. Na przestrzeni kilku lat zebrał ogromną armię i w znamiennym roku dwa tysiące siedemset czternastym cywilizowany świat doznał po raz pierwszy strachu przed tym, co nadchodzi ze wschodu.
To tyle na dziś. Dajcie nam znać w komentarzach, jak podobał wam się ten materiał.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybujcie nasz kanał.
Zapraszamy również na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie.
Do usłyszenia niebawem. Cześć!